Ty jesteś w ogóle poszukiwany, wiedziałeś?
<laughs> A ty jesteś poszukiwany, wiedziałeś?
Ja na przykład nie wiedziałem.
Nawet kurwa zawsze jestem poszukiwany, no. Wytłumacz mi to.
Proszę pana, panie policjancie,
Ty, nie jesteśmy na ty. Po pierwsze.
kupiłbym tak jedzenia trochę. Ma pan?
Po drugie, nie podnoś na mnie głosu. Po trzecie, się nie denerwuj.
A ty wiesz, że jesteś poszukiwany? <laughs>
A wie pan, że pan jest poszukiwany?
A po czwarte, muszę ci pieniądze przelać, bo zapomnę.
No tutaj śmieszne rzeczy się dzieją.
Bo co?
Czemu muszę zawsze odpinać pasy, jak jadę autem?
Ale nie mam już zbrodni, więc spoko.
No tylko jedną miałem.
Mana, mana.
Kiedykolwiek.
Tu, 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 tu. Mana, mana.
I parę fotoradarów, to parę dziesiąt fotoradarów było.
Tu, tu, tu. Ja mam w chuj, a mi wyczyścili teraz.
<laughs>
I mi nagle do więzienia tepło.
No, możesz konwój wybrać, to będziemy mogli ci kiedyś odbić w razie czego. Jak będzie to fotoradar do więzienia poszedł.
To jest safe zone, nie można.
<laughs> No wiem, ale konwój się zrobi.
Aha.
Proszę.
No, bo jest coś takiego jak konwój.
A, i ten, czekaj. Jesteś zatrzymany za...
Zawsze jestem poszukiwany.
Ale ci czytam, czekaj.
Tak strać przed wszystkich? No dobra.
No.
Za to z tą BMW, co jeździliśmy, to jeździłem.
I mogą ci z okienka machać i dopingować cię.
Ja nie widzę przez to okienko jak coś.
Serio?
No, to jest...
Zamy ty.
Jesteś poszukiwany za zabójstwo policjanta.
Weneckie.
Nie, sorry. Pomoc przy zabójstwie policjanta,
Za co?
Po weneckie.
przetrzymywanie policjanta w domu, przetrzymywanie auta policyjnego w domu i kradzież auta policyjnego.
Lustro jest.
Ale gość ma pełno wyroków za przetrzymywanie auta. Ja to mam nagrane wszystko. Gość jest zatrzymany za wszystko, za całe życie.
Serio?
Tylko kurwa...
Ja.
Kto